Co dzisiaj robisz? Może się spotkamy? Tak! Chce mnie zaprosić na randkę! Kończę z tym pizzowaniem się. Tak się cieszę! A może nie? Może chce tylko pogadać albo coś ode mnie pożyczyć? Nie! To zdecydowanie randka! Dobra, odpisuję, że możemy się spotkać. Nie no, nie mogę tak szybko odpisać. Jeszcze sobie pomyśli, że na to czekałam. A jak będę czekała za długo, może się obrazi. Dobra, piszę. Mamy randkę! O nie, no jak zwykle wyszedł mi pryszcz. Jestem cała czerwona. Postaram się to zakryć. Okej, mogę szykować się dalej. Dobra, taki lekki makijaż wystarczy. Niech się przyzwyczaja. Opłaca się nakładać szminkę, czy nie? Pocałuje mnie, czy nie? Nie, no jak nałożę, to zaraz mi się rozmarza. Zaraz. Dobrze, że mam pomadkę 16 Hours od Dermacol. Ta powinna wytrzymać. Chociaż i tak jest mała szansa, że mnie pocałuje. Co mam wybrać? Sukienkę czy bluzę? Sukienka jest bardziej romantyczna, ale będzie widać, że chodzi mi o randkę. Jak założę bluzę, to nie będzie tak oficjalnie. Ale może wtedy sobie pomyśli, że się nie staram? Och, za dużo o tym myślę. I tak pewnie nie zauważy, w co byłam ubrana. Będzie ta sukienka. Muszę poćwiczyć przytulanie się. Okej, jak mam się zachować, kiedy mi powie, że mnie kocha? Oczywiście, że przyjmuję twoje oświadczyny, kochanie. Uspokój się. Nie oświadczy ci się, znasz go 2 tygodnie. Oczywiście, że tak. Nie wytrzymam ze sobą, no. No, ale chociaż tusz mi się nie rozmazał. Ciekawe, o czym będziemy rozmawiać. A raczej standardowy zestaw. Czym się interesujesz, co lubisz jeść, jak nazwiemy swoje dzieci. O matko. Co jest dziś ze mną nie tak? Trochę zgłodniałam. Ciekawe, czy zabierze mnie na coś do jedzenia. A jak nie? Jeszcze będzie mi burczało w brzuchu przez całe spotkanie. Lepiej coś zjem. Coś lekkiego, tak, żebym nie miała brzydkiego zapachu z ust. No, gdybyśmy mieli się całować. <laughs> Czyli co? Może kepsa? Czy mogę zamówić sobie kepsa przed randką? No tak, ale wtedy musiałabym wziąć bez cebuli i bez sosu czosnkowego. Wtedy by mi tak nie smakował. Czy ja całe życie muszę myśleć tylko o jedzeniu? Dostałam wiadomość! Pewnie moje kochanie już na mnie czeka. Pewnie przyjechał na białym koniu z 1000 czerwonych róż. Co? Przepraszam, pomyliłem się? Zamiast do Emilii napisałem do ciebie? Aha, jak zwykle. Gdzie ja zostawiłam ten kawałek pizzy? Chyba pies mi go zjadł. Dobra, zamawiam kebaba. No, są chociaż plusy. Po co komu chłopak, jak można zamówić pysznego kepsika?